Najważniejsza jest natura. I zadbali nawet o moje gniazdo. Za to właśnie kocham mój Tymbark.
Gośka jest super, najlepiej wie, jak ratować zwierzęta. Ale gdy uderza ostry ból, nawet super kobieta potrzebuje super wsparcia. Ibum Super Max z siłą maksymalnej, potrójnej dawki ibuprofenu uderza w ostry ból. To najsilniejsza kapsułka z ibuprofenem. Ibum Super Max, najsilniejszy na ostry ból. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To są Janki. Janki kupili mieszkanie i w końcu mają własne, ale ciasne. Więc wzięli się za odciaśnianie w prostych krokach. 1. Wyburzyli ścianę między salonem a kuchnią i odetchnęli nowym i większym. 2. Zadbali o to, żeby wszystko było piękne. No a z takim super efektem betonu do ścian Jäger i panelami Orito musiało się udać. I 3. Pomyśleli o swoim ulubionym klimacie, żeby uprawiać to, co Janki uprawiać lubią najbardziej. Proste? Proste. Leroy Merlin.
Po powodzi wiele miejscowości czeka na Twoją pomoc. Pomagamy na popowodzi2024.pl.